To naprawdę działa. Farma Wardenów naprawdę działa. Super. Tak, mam dopiero 14 lat, a już opracowałem farmę Wardenów. Jakoś wyszedł nowy eksperymentalny snapshot i to tutaj, co spawnuje Wardena, może być użyte więcej razy niż raz i można to wydobyć za pomocą jakiejkolwiek motyki zaklęciem Silk Touch. Pomyślałem, że zbuduję farmę Wardenów. I okazało się, że działa. <laughs> A tutaj będzie dosyć długo umierał. No dobra, to nieważne. Znaczy, po sposobu zabijania może być ich wiele. A ja wymyśliłem coś takiego. A, tylko że on się zakopuje. A to na zakopywanie też mam pomysł. Żeby wykrywał to. O, i teraz się już nie będziecie zakopywać, Wardeny. <laughs> O nie, jestem potworem. Więc tak, czas to zrobić dokładnie taką samą farmę jak przy golemach, ale zamiast dawać te wszystkie wieśniaki i tak dalej, to po prostu zrobić coś takiego, że tutaj je dać. To jest raz, dwa, trzy od krawędzi, tutaj też raz, dwa, trzy kratki od krawędzi. Tutaj jest ten sculk, tutaj jest sculk sensor. Włączę. No, znaczy nie wiem, czy w dzień się też spawny, nie sprawdzałem. I tak, tutaj trzeba <laughs> zrobić taki mechanizm. Czy tu nie może być, nie musi być ten tłok i dźwignia, ale ja to dałem, żeby było. I tutaj po prostu okazuje się, że wystarczy to włączyć. Normalnie wszystkie one powinny zadziałać. To jest na wysokości ilu bloków? Raz, dwa jest dzwon. No i reszta to widać. Oj, właśnie, zrespił się pierwszy warden. On do tego będzie chciał tutaj podejść. No ale są trapdory, on spada i tam będzie właśnie ginął. A żeby się nie zanurzył tak jak teraz, to tutaj będzie dzwon. I on cały czas będzie wykrywał ten dzwon, dlatego się nie zakopie. Aktualnie zabijanie go jest absolutnie bez sensu w takich miejscach, bo po prostu, znaczy robienie takiej farmy jest aktualnie bez sensu, bo z niego nic nie dropi, ale jeżeli będzie coś z niego dropiło, to ja wybuduję taką farmę na swoim świecie survival. Nie wiem, ile czasu mi to zajmie, ale zbuduję coś takiego. Fakt, że to zbyt szybko ich nie spawnuje, ale no tamten jeszcze nie zginął, a tu już się kolejny zespawnił, więc no nie wiem tak ile sekund dokładnie i kolejny powinien się zaraz, zaraz spaść. No <laughs> i spada kolejny. To jest dzwon, dlatego oni się nie zakopią tak jak ten na początku. I tak działa ta farma. <laughs> A, to jest genialne. No tutaj wystarczy na to, że te skrzynki są. O, są jeszcze te tabliczki z budowy. A, jest nowy enchant. A, to jest taki useless trochę. <laughs> No i to działa, to działa. Aktualnie nic nie dropi, ale jeżeli on coś będzie dropił, coś cennego, to buduję taką farmę. Zresztą można taką farmę wybudować no, chociażby dla samego expa, ale dla expa są inne farmy. Chociaż dla zombie field piglinów już z nich exp nie wypada. Więc można coś takiego <laughs> wybudować. Tam jest jeszcze wioska eksperymentalna i tutaj to chyba trzeba być w pobliżu, aby się zrespił. Ale też można wybudować jakieś pomieszczenie do awczenia. Na przykład tutaj se, to znaczy nie pomieszczenie, ale po prostu tutaj stanąć na awku. Czy problem mogą być fantomy. No ale zawsze się można oszklić jakoś. I tam spadają, no i tutaj właśnie będą ginęli. Pomału w tej lawie. Aktualnie to jest bezużyteczne, ale jeżeli on coś będzie dropił, a pewnie będzie, no to ja wybuduję taką farmę, no bo to jest 1 do 1 farma golemów, tylko że zamiast tutaj tych wieśniaków i zombie są tutaj. Jest tutaj ten dzwon. No i na bieżąco się respi. To jest kazałki. Ja się tutaj tak stanę. Survivalist, tak zobaczę. Siema, Warden. Siema. <laughs> O. Gówno mi zrobi. No i tam będą ginąć. Dla give, małpa player, syp, class. <clears throat> Spada. Tylko trochę gówno widać. Chyba że włączę tak, o. Teraz. A nie, dalej gówno widać bez mgła. Dobra. Jaki jestem. Giną. Wbudowałem, znaczy myśl wpadnięcia na tą farmę przyszła mi tak teraz, przed chwilą, jak to zainstalowałem, to jest snapshota. A nie, no dosyć szybko wpadają. Jakby ich tam było więcej, to właśnie, po prostu dam ich tutaj więcej. Tam to jeszcze na przykład, nie wiem, tutaj. O właśnie, dobra, nie. Ale oni się tutaj jasno, to nie, to trzeba tą ścianę dać trochę wyżej niż trzy bloki ten. No spadnij, ty pieprzacie to. No, dobrze, tak. Więc tak, więc to trzeba tą ścianę dać trochę wyżej. Nie, nawet teraz mogę zrobić. Nie. O nie.
No, czemu on nie chce iść? Warden. A, bo do niego nie dociera ten dzwon. A to dobra, spokojnie, to można naprawić. Woda. <laughs> Tak samo jak ta walka z Wardenem. Nie można się podbudować na parę bloków, bo cię zrzuci. Dobra, to chłopie zrobię tak. No i co mi zrobi Warden? Mi nic nie zrobi wtedy. Go z łuku dojadę. O kurde. O. Nie wykrywaj ten dzwon. Czemu go nie? Czemu ta farma się popsuła akurat jak... Nie, jest jakiś upośledzony chyba. Dobra, nieważne. TP, małpa E. Type. Warden. No. Wpadł. <laughs> Nie. No. Działa perfekcyjnie, tylko to trzeba dać trochę wyżej, no bo tak jak widać znowu się pojawił na tym. Spadaj, Warden, na dół. Mówiłem, spadaj. O nie, ten z lawy się jeszcze tepnął. O nie. Pięknie wpadają. Lepiej ich nie trzeba przekonywać, sami idą do dzwona. Zasilonego w nieskończoność. Trochę dużo tych dźwięków. Okej. Ja sobie teraz zdałem sprawę, jakie to jest wydajne. Kij z tym, że się tutaj respią. Nawet to nie można ten... Jakbym to jeszcze wyżej dał, tak jak to teraz robię, żeby w ogóle się tu nie spawnowali. No, najczęściej spawnują tu albo nad krawędzi. Tutaj to rzadko. No, to też na tych blokach spawnują. Ale to walić to, no po prostu można to <laughs> zrobić właśnie tak, jak ja to robię. Jak dalej się będą spawnować, to wystarczy dodać jeszcze wyżej. Tak w nieskończoność się nie mogą spawnować. To jest niewiarygodnie jaką wysokość. No już się spawnują tutaj. Więc wyjaśniłem ten problem. Więc teraz już stworzyłem automatyczną farmę wardenów. Starczy być blisko, żeby wiadomo, farma była wczytana, bo na chunkach spawn nie wiem, jak to będzie działało. Możliwe, że będzie działało. Giną wszystkie. Niestety dają sam expa, ale jak nie będą dawać expa, to ta farma będzie bardzo, bardzo przydatna.